Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w następnym odcinku. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Niedziela rano, ja nie czuję się niestety najlepiej. Jestem mocno przeziębiony, chyba klima w samochodzie mnie załatwiła. Ale cóż, odcinek trzeba nagrać. Moja żona robi jajecznicę właśnie, ale mówi, że by jej nie nagrywać, bo czuje się niewyjściowo. Tak powiedziała. Tutaj moja córka, którą dopadła czkawka, ale jest zajęta nową zabawką, sową od babci. Maja. Nie będę się do niej za bardzo zbliżał, no bo tak jak mówię, jestem przeziębiony, więc nie chcę przeziębić mojego dziecka. Idziemy nagrać dla Was film, idziemy na zewnątrz. Wychodzimy sobie z domu, tak jak widzicie. Tak się okolica prezentuje. Muszę w ogóle tą tablicę budowy już zlikwidować, bo nie jest mi już potrzebna. Miałem to zrobić w weekend. Miałem też listwy układać w domu, ale no mówię, nie czuję się najlepiej. Jadę na jakichś wspomagaczach typu Gripexy. Temperatury na szczęście nie mam, ale mimo wszystko no, czuję się słabo. Gdzieś mnie ta klimatyzacja załatwiła w samochodzie i jest jak jest, więc dzisiaj sobie porozmawiamy na temat tego, co się ostatnio dzieje w Anglii, zamieszkach i tak dalej. No nie oszukujmy się, spowodowanych multikulturyzmem, tak zwanym multikulti. Jak sami widzicie, zwyczajnie to się nie sprawdza. I to nie tylko jeżeli chodzi o Anglię, cały zachód Europy, Niemcy, Francja, Holandia, Belgia. Tam, gdzie polityka multikulti została wprowadzona, no nie sprawdza się to, czy się to komuś podoba, czy nie. A dlaczego to się nie sprawdza? Z bardzo, ale to bardzo prostych powodów.
Ci ludzie, którzy przyjeżdżają z Azji, czy Arabowie, czy ludzie z Afryki, oni zwyczajnie są od nas odmienni kulturowo. Mają inne zasady, inne wartości w życiu, mają zwyczajnie inny światopogląd i chociażby religia, czy nawet właśnie ich kultura prowadzi do tego, że oni żyją w inny sposób, oni się w życiu kierują innymi zasadami i między innymi dlatego potem dzieją się takie rzeczy, jak się dzieją. Zamachy terrorystyczne, różne ataki z udziałem noża, ale nie tylko. To nie jest, słuchajcie, tak, że to robią tylko przyjezdni z innych krajów. No bo wiadomo, zdarzają się ataki na przykład przy użyciu noża, przy użyciu jakiejś broni palnej wśród białych. Ja nie mówię, że nie, ale jednak w większości tego typu zdarzenia mają miejsce wśród przybyszów z innych obcych nam kultur. Na przykład to nie jest przypadek i to każdy może sobie to sprawdzić w statystykach. Poziom przestępczości wśród na przykład czarnoskórych jest zdecydowanie większy niż wśród białych. I tutaj to nie jest żaden rasizm, nic z tych rzeczy. Takie są zwyczajnie fakty. W Anglii ostatnio było głośno o takiej sprawie, jakieś 2, może 3 tygodnie temu, o sprawie z Leeds, gdzie opieka społeczna przyszła odebrać rodzicom dziecko. Była to rodzina romska, albo nazywajmy rzeczy po imieniu, cygańska, bo cygan to nie jest nic tak naprawdę obraźliwego. Była to rodzina cygańska i zobaczcie, co się stało, jak oni są zjednoczeni, jak potrafią działać razem. Nagle okazało się, że wybuchły olbrzymie zamieszki, podpalono kilka samochodów, autobus i tak naprawdę policja nie mogła sobie poradzić z tymi, którzy tam wszczynali te awantury. No i to jest właśnie bardzo dobry przykład na to, w jaki sposób ci ludzie, którzy tam przyjeżdżają, nie dostosowują się do reguł panujących w danym kraju. Oni nie respektują naszej kultury, nie chcą się integrować. Ja nie mówię, że wszyscy, od razu tutaj zaznaczmy, ja nie mówię, że wszyscy, bo oczywiście duża część z tych ludzi przyjeżdża normalnie pracować, normalnie uczyć się, normalnie żyć. No ale niestety wśród nich trafiają się czarne owce i nie jest ich wcale mało. Ale zdecydowanie głośniej jest o tym ostatnim ataku w mieście, w miasteczku właściwie Southport, gdzie, jak wiecie, 17-letni gość z pochodzenia z Rwandy, czyli <laughs> de facto tam, gdzie rząd brytyjski chciał deportować tych nielegalnych imigrantów tam za pieniądze publiczne angielskich podatników. Oni zbudowali jakieś hotele i tak dalej. Z tego co wiem, to wiecie, ile udało się tam osób w przeciągu 2 lat deportować? 4. Czyli to zwyczajnie była ściema. Zmywak o tym na swoim kanale zresztą dobrze opowiedział, że tutaj chodziło tylko o to, żeby to zrobić pod publiczkę, bo tak naprawdę prawo brytyjskie nie pozwala na to, żeby deportować tych ludzi. A dlaczego tą czwórkę udało się deportować? No dlatego, że sami się na to zgodzili. Ale jeżeli chodzi o ten atak w Southport, no to widzicie, był to obywatel pochodzący z Rwandy. Jego rodzice się tutaj sprowadzili, osiedlili bodajże gdzieś w Walii i mieli całkiem dobrą opinię wśród swoich sąsiadów, znajomych. Ale jednak, jak to się właśnie często zdarza, to nie ci, którzy przyjeżdżają do Wielkiej Brytanii, oni tego typu rzeczy nie robią, ale często robią to ich dzieci. Nie tylko w Wielkiej Brytanii, we Francji jest to samo i tak dalej. Oni się zwyczajnie radykalizują. A dlaczego? No ja mam na tym mam na to jakieś wytłumaczenie, jakąś swoją teorię i zaznaczam, że to jest tylko moja teoria. Domyślam się, Że może chodzić o to, że ci ludzie nie są zwyczajnie akceptowani gdzieś w szkołach, mają problemy w związku ze swoim pochodzeniem, ze swoim kolorem skóry, są po prostu wyśmiewani i potem się mszczą. Bo na przykład ten atak w Southport to tak właśnie wyglądał. Ten gość zaatakował małe dzieci, bezbronne małe dzieci. Ja nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby atakować nożem małe dzieci, które są bezbronne. Nie wiem. No i co się stało? Trójka z tych dzieci niestety nie żyje. Piątka w stanie ciężkim leży w szpitalu. On też zaatakował między innymi nauczycielki, które pilnowały tych dzieci. I do czego dążę? Ostatnio właśnie po tych atakach, po tym ataku w Southport, bo to głównie o to chodziło, doszło do zamieszek. Rozlały się już one praktycznie na wszystkie większe miasta w Anglii. Londyn, Manchester, Leeds, Liverpool i tak dalej. I co? Ludzie zwyczajnie wyszli na ulicę, zaczęli protestować. Oczywiście w mediach już ich się pokazuje jako ekstremiści, jako ultranacjonaliści i tak dalej. Gówno prawda, słuchajcie, może część z nich faktycznie, ale ja mam dużo znajomych, byłem w Anglii przez 7 lat, mam dużo znajomych i wiem, że oni myślą podobnie. Im to też się zwyczajnie nie podoba, że tylu obcokrajowców do ich kraju przyjeżdża i potem się dzieją takie rzeczy, jakie się dzieją. Na przykład taki mój znajomy ostatnio udostępnił zdjęcie, teraz Wam pokażę na Facebooku. Leżący lew, symbol Wielkiej Brytanii i dziecko w zbroi z mieczem i taki podpis, że czas po prostu zbudzić tego lwa, żeby znów angielskie dzieci były bezpieczne, no, coś w tym stylu. Więc no, media lewicowe oczywiście, tak jak powiedziałem, mówią, że to są ekstremiści, bandyci i tak dalej. To są zwykli ludzie tak naprawdę. Zwykli Anglicy, którym się to nie podoba i wyrażają swój sprzeciw. Tutaj oczywiście nie chodzi tylko o ten ostatni atak w Southport, bo to było tylko dolanie oliwy do ognia. Tutaj chodzi o całość, o cały system Od lat partia, która wcześniej rządziła, partia konserwatywna, obiecywała wyborcom, że ograniczy emigrację. Jak wiemy, tak się nie stało, wprost przeciwnie. Ubiegły rok był rekordowy, ponad 700 tysięcy ludzi więcej do Wielkiej Brytanii przyjechało niż z niej wyjechało. Więc kontrola nad imigracją się zwyczajnie nie udała. W Brexicie też, jeżeli chodzi o Brexit, to przecież obiecywali politycy, że przejmą kontrolę, odzyskają kontrolę nad swoim krajem, nad granicami. Widzicie, jak odzyskali tą kontrolę. Tutaj chodzi też o to, że szczególnie ci ludzie, którzy przekraczają kanał La Manche, zobaczcie, oni są lokowani w hotelach, często w turystycznych miejscowościach, gdzie potem turyści nie chcą przyjeżdżać. Zresztą często nie mają gdzie przyjechać, bo hotele są zajęte właśnie przez emigrantów. Były bazy wojskowe, są przerabiane na hotele dla tych imigrantów. Oczywiście to wszystko jest utrzymywane i finansowane z pieniędzy podatników brytyjskich, więc im to się zwyczajnie nie podoba. I teraz Anglia, nie wiem, czy to jest taki jednorazowy zryw, czy te zamieszki będą kontynuowane, zobaczymy. Próbuje się budzić, nie wiem, czy się budzi, czy próbuje się budzić, ale czy nie jest za późno? Moim skromnym zdaniem dla takich krajów jak Francja, Niemcy czy właśnie Wielka Brytania jest już zwyczajnie za późno. Tych ludzi jest tam zbyt dużo, nawet nie są w stanie zatrzymać tej emigracji. Trzeba by było zmienić prawo, trzeba by było zmienić masę rzeczy. Teraz do władzy w Wielkiej Brytanii doszedł lewicowy rząd, więc nic się w tym momencie nie zmieni, jedynie może się zmienić na gorsze. Takie jest moje zdanie. Ja widziałem, byłem w Anglii, widziałem, mieszkałem blisko Birmingham, blisko West Bromwich. To są takie miasta, gdzie Anglicy są już mniejszością. I ja widziałem po prostu, jak to wygląda. No niestety, syf na ulicach, brudno, w ogóle ludzie nie dbają, większa liczba przestępstw i tak dalej. To są właśnie dzielnice imigranckie, przybyszy gdzieś z Afryki, z Azji, z Bliskiego Wschodu. Takie są realia, ja tego nie mówię celowo, żeby kogoś obrazić. No tak po prostu jest. Czy nam się to podoba, czy nie. Więc dużo jest takich miast. Sam Londyn, zobaczcie, albo takie miasto jak Luton.
Według mnie dla takich krajów jak Wielka Brytania jest już za późno i tego procesu nie da się zatrzymać. Ale pomyślmy teraz o Polsce, bo u nas jeszcze nie jest za późno, ale to jeszcze, bo tak naprawdę mamy już, no bym powiedział, że ostatnie chwile, żeby temu wszystkiemu zapobiec. U nas, fakt faktem, na przykład dużo jest obywateli z Ukrainy, ale mimo wszystko ktoś zaraz powie, że no Wołyń i tak dalej, wiadomo. Owszem, te sprawy powinny zostać wyjaśnione, ale mimo wszystko to są ludzie nam dużo bliżsi kulturowo niż ci gdzieś z Bliskiego Wschodu czy z Afryki. I tutaj chodzi głównie o te osoby, o te, które na przykład czekają na granicy polsko-białoruskiej, żeby do naszego kraju się dostać. Ale oni na szczęście nie chcą zostać u nas, oni chcą jechać dalej na zachód, tam gdzie są większe zasiłki, tam gdzie mogą dostać większe pieniądze, bardziej żerować na państwie, no. Po prostu oni przecież nie przyjeżdżają po to, żeby pracować. Ale no, sami wiecie, ostatnio też został przyjęty pakt migracyjny, na który zgodził się nasz premier, pseudonim Rudy, Rudy Lis, Rudy Cwany Lis nawet bym powiedział. I teoretycznie wszyscy zapewniają, że my nie musimy się na to godzić. Chodzi o tą przymusową relokację migrantów, że możemy na przykład zapłacić 20 tysięcy euro za jednego migranta, jeżeli nie będziemy go chcieli przyjąć, ale moim zdaniem, jeżeli <clears throat> ten gość będzie stał na czele naszego rządu, no to my tych imigrantów prędzej czy później przyjmiemy po cichu, tak żeby nikt nie wiedział. Dowiemy się, jak już będzie za późno. Także słuchajcie, jeżeli nie chcecie, żeby tak było w Polsce, no to trzeba działać, trzeba coś robić w tym kierunku. No bo tak jak mówię, ja byłem w Anglii, ja byłem w Wielkiej Brytanii i wiem, jak to tam wygląda i ja bym nie chciał, żeby Polska za 20 czy za 30 lat wyglądała pod względem narodowościowym tak jak dzisiaj Wielka Brytania. Takie jest moje subiektywne zdanie. Wiem, nie każdemu się będzie ono podobać, ale ja po prostu nie zamierzam nic ukrywać. Mówię to, co myślę. Przedstawiłem Wam to właśnie w tym odcinku. Postanowiłem go nagrać, no bo pojawiła się ku temu okazja.
Zobaczymy, jak sytuacja w Anglii rozwinie się dalej, ale myślę, że te zamieszki zwyczajnie zostaną stłumione i to się na tym skończy. To na tyle. Idę dalej odpoczywać. Jutro poniedziałek. Mam nadzieję, że bardziej się nie rozchoruję, a dojdę do siebie. Życzcie mi zdrowia, a ja tego zdrowia życzę Wam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich. Cześć!